Ja, ja też na przykład w fundacji e, mówię ludziom na swoich spotkaniach, wykładach, e, mówię, aby oni się, aby każdy z tych młodych ludzi, którzy chcą coś osiągnąć w życiu, żeby znalazł sobie mentorów w tych obszarach, które ich interesują.
Mhm.
Żeby nie żyli jakimiś fantasmagoriami, tylko żeby po prostu zapytali się, z jakimi problemami spotykali się ci ludzie na początku, którzy uzyskali sukces. I bardzo często tak jest, że oni nie chcą tego robić.
Mhm.
Dziwi mnie to. A na przykład y, też znam wielu startupowców tak zwanych. Nie wiem, czy wiesz, że teraz nikt nie prowadzi działalności, żaden, tylko każdy robi startupy.
Mhm.
Tak?
Tak, tak.
Nawet takie naklejki mają, że jestem startupowcem, robię startup. Tak?
Tak.
Niesamowite. I ja czasami bywam na takich spotkaniach, gdzie oni też są.
Jestem startupem.
Tak, i słuchaj, <laughs> ja im zadaję takie pytania, no proste biznesowe pytania, tak?
<laughs>
Nie wiem, czym się zajmujesz, kto jest twoim klientem, jakich klientów potrzebujesz, no bo no, ja co prawda jestem trochę analogowy facet, tak?
Mhm.
Ale zawsze mi się wydawało, że do prowadzenia biznesu potrzebni są klienci. A tu się okazuje, że w ogóle nie ma takiej potrzeby. Ci ludzie mówią tak, że, że my robimy, my robimy projekt, na przykład coś tam, a klienci to po...
Tak. I Google nas kupi. <laughs>
Tak, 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 Google nas... My mamy, my mamy, ma, mamy dużego klienta albo będziemy mieli dużego klienta. Czyli żyją w jakim, jakiejś takiej totalnej abstrakcji.
No dla mnie startup to jest biznes bez pomysłu na zarabianie.
No? No, <laughs> dokładnie.
<laughs>
A jeszcze jak się robi te startupy? No, bierze się pieniądze z jakiegoś źródła, tak? Rzadko od inwestora, bo ci inwestorzy też mają, nie mają wody w głowie, we łbie, <laughs> tylko mają tam, że, że tak powiem, olej. I, I biorą pieniądze na przykład z Unii Europejskiej, tworzą tak zwany projekt, bo teraz to się wszystko nazywa projektami, tak?
Mhm. Mhm. Bo to już nie jest biznes, tylko po prostu...
I, i robią, <laughs> dokładnie, jest biznes, to jest projekt, dokładnie tak, dokładnie tak.
No bo na biznes to nie dostaniesz pieniędzy. Chcesz zarabiać? Chcesz zarabiać, to sobie poradź.
No i wiesz, i oni prowadzą ten startup, ten projekt do momentu, kiedy, kiedy się nie wyczerpią pieniądze i jest koniec po prostu.
No tak.
I w większości przypadków właśnie widziałem takie, takie firmy, no firmy, takie, takie startupy, poprzez na przykład inkubatory przedsiębiorczości robione i, i oni się chwalą tymi y, sukcesami, że nie zarabiają, chwalą się, co oni robią, ale jakoś nie ma historii dalszej.
Że nie zarabiają.
I tak sobie pomyślałem, że może by złapać kilku z kamerą, z mikrofonem tych ludzi, którzy już są po tym etapie, którzy są po tym etapie, tak?
Lepiej nie, bo to kryminał może. <laughs>
Co oni teraz robią, gdzie oni są, z czym się zmagają, tak? Bo dla mnie to są tak zwane pasy startowe, wiesz?
Mhm.
Że dostają taki pas startowy, żeby wystartować i oni jadą po tym pasie, no nie da rady wystartować bez klientów, a potem jak już ten, ten pas się skończy, to oni szukają kolejnego pasa, gdzie by tu <laughs> przeskoczyć na inny pas, żeby jeszcze trochę pojechać z nadzieją, że coś się zadzieje.
Mhm. Choć jakby był, jakbym był złośliwy i bym był <laughs> i wierzyłbym w teorie spiskowe, to bym stwierdził, że te dotacje osiem jeden i te dotacje na biznes zostały wdrożone, wprowadzone i tak hojnie obdarowane Polskę, żeby polska gospodarka się nie rozwinęła.
Mhm. No więc właśnie, no, no tak to wygląda.
Bo wyobraź sobie, jaki jest, czego uczy pieniądz, który dostajesz i nie możesz go przeznaczyć na promocję i reklamę, no bo tam w tych dotacjach zawsze jest ten problem Że na reklamę, na promocję reklamy możesz przeznaczyć jakąś bardzo niewielką ilość pieniędzy, nie?
Mhm. Mhm.
No bo, znaczy ja rozumiem niby argumentację, tak? Bo to najłatwiej oszukiwać, nie? Bo możesz nagle kupić reklamę za pół miliona i już, nie?
Mhm, mhm.
<clears throat> To jest raz. Dwa, musisz zaplanować koszty na najbliższe dwa lata i później się ich trzymać co do joty.
No, to, no, bzdura.
To jest dla mnie absurdalne. <laughs> Ja nie wiem, jak ktoś, znaczy, nie, zna, mało znam przedsiębiorców robiących biznes latami, którzy by znali to <laughs> zrobić, a, a początkujących też.
No, to, no. <laughs> Co kwartał się zmienia, wiesz, sytuacja.
Tak. A, a kolejna rzecz to jest y, za y, właśnie ten, właśnie to są, to się dobrze, że to się nazywa projekt, a nie koszt, znaczy biznes, projekt, a nie biznesy, bo tam jest główny, to jest koszty, tak?
Aha. Mhm.
To wiesz, ym, zawsze dostajesz te takie pytania, no chciałbym to kupić, bo muszę zrobić koszt do, do projektu, nie?
Mhm. Ale wiesz co, oni, oni
<laughs> A jakaś chcesz korzyść jakoś? Nie, nie, koszt muszę mieć.
to, no więc właśnie, i to, i, i to jest ciekawe, bo wiesz co, żeby dostać pieniądze, trzeba zrobić tak zwany biznesplan, prawda?
Tak.
Moim zdaniem, mogę się mylić, ale moim zdaniem robienie biznesplanu e, jest trochę bez sensu, bo każdy kontakt w ogóle z rynkiem w ogóle y, rozwala ten biznesplan natychmiast, więc może warto się pokusić o to, żeby zrobić model biznesowy, który się zmienia na przykład co tydzień potem, no bo to weryfikować na zasadzie takiego lean startupa, tak?
No. No tak, czyli to Clausewitz, czyli znany bardzo, czy tam szanowany generał Austry- nie austriacki, tylko pruski, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli dobrze pamiętam. On miał takie powiedzenie, mogę pomylić, że każdy plan, nie, żaden plan nie przetrwa pierwszego starcia, nie?
Tak jest, no i to samo jest z biznesplanem.
<laughs> Ale, ale planowanie, znaczy planowanie jest potrzebne, chociaż chłopaki z trzydzieści siedem Signals, firmy, która stworzyła Basecamp i wiele innych takich dużych projektów, stwierdzili, że planowanie to zgadywanie.
Aha. Aha.
Ale zgadzam się, że właśnie może nie biznesplan, ja też nie, nie tworzę biznesplan, tylko biznes model, czyli pewien, pewne założenia, że mieć, które weryfikujesz.
Mhm. Mhm.
Ale no, wpisanie tam od razu kosztów, zysków i tak dalej jest, jest śmieszne, nie?
No tak, bo tam trzeba wpisywać jeszcze ilość zużytego prądu w baterii od telefonu komórkowego. Coś niesamowitego, naprawdę.
Serio?
Tak, tak, tak. No, jeden z moich znajomych tak, tak mi powiedział, że oni mieli to obliczyć.
<laughs>
Ilość zużytego, yy, zużytej baterii, czy tam prądu w tej baterii yy, podczas jakiegoś elementu wykonywania tego projektu. Mówi, no Irek, ale jak to obliczyć? To jest jakaś bzdura totalna, tak? To są kłody wrzucane pod nogi.
No.
Także wiesz, no, pieniądze, które się dostaje za nic, nie rozwijają.
A, no i, i, i taki przedsiębiorca, no właśnie, taki przedsiębiorca później nie potrafi zrobić tego, co my potrafimy zrobić, przedsiębiorcy, którzy startowali bez kasy, czyli znaleźć identyczne rozwiązanie, które nie kosztuje nic albo kosztuje grosze, nie?
Mhm. Mhm. No więc właśnie. I wiesz co, masz rację, bo to zabija kreatywność.
Albo negocjować, albo tak dalej. Oni nie potrafią, bo oni, oni... Tak.
Jak dostajesz coś za darmo zupełnie, to nie musisz się zastanawiać, nie musisz kombinować pozytywne tego słowa znaczeniu.
Tak. I jeszcze musisz, musisz kombinować, żeby wydać jak najwięcej.
A? <laughs> No więc właśnie, także w ogóle odwrotna, od, odwrotność tego biznesu.
<laughs> To, mo- to może Unia Europejska stwierdziła, że my jesteśmy zbyt kreatywni tu w Polsce, dlatego nam tyle pieniędzy dali, nie?
A? No więc, no więc właśnie chyba, wiesz, wracając do tych studentów, może jest to między innymi ten element, który tych studentów zniechęca do kreatywności, do szukania nowych rozwiązań.
Mhm.
Ja, ja nie mówię, że wszystkich, tak?
Bo po co?
Bo, bo na przykład po moich wykładach, gdzie na przykład mam tam, no różnie czasami bywa i dwudziestu studentów, czasami stu, to przynajmniej dwie osoby, jedna, dwie osoby podchodzą do mnie i chcą się zaangażować w jakieś projekty w mojej fundacji.
Nie, nie, tak. Mhm.
A reszta od razu ucieka.
Aha.
<laughs> Nie? Słuchają sobie fajnie, nawet nie notują.
No tak mówię, ale, ale powiem ci, że ci sami studenci wyciągnięci z budynku uczelni nagle się stają naprawdę mega inteligentnymi, kreatywnymi osobami.
Masz rację i udało nam się ostatnio na przykład zmontować grupę i to powiedzmy bardzo szybko, dziesięciu wolontariuszy do realizacji pewnego projektu.
Mhm.
Takich ludzi, którym moglibyśmy dać, dać pewne zadania i oni zrobią to dobrze, bo oni już mają pewne doświadczenie. To są młodzi ludzie na studiach, ale już mają doświadczenie, ponieważ oni się angażowali w różne działania, w jakieś kluby naukowe, tak? Robili jakieś konferencje, uczestniczyli w organizacji targów, jakieś tym podobne rzeczy. Czyli jest taka możliwość, żeby być młodym człowiekiem po studiach z doświadczeniem. Jest taka możliwość, ale trzeba się angażować, tak?
A to tak, oczywiście, że tak. Tak.
Trzeba przyjmować pewne role, bo wiesz, jak człowiek jest członkiem jakiejś organizacji, to przychodzi na spotkanie i mówi, no co ciekaw jestem, co ta, co ci, co, co to szefostwo nam dzisiaj przygotowało. Hmm?
Tak.
Ale jeżeli e, przyjmuje pewną rolę, nie wiem, sekretarza, skarbnika, jakąkolwiek, to już ma pewną rolę do spełnienia, pewną odpowiedzialność, tak?
Mhm.
Którą bierze na klatę. I są takie organizacje w Polsce, gdzie każdy członek organizacji ma jakąś rolę. Na przykład, nie wiem, Toastmasters, Klub Przemawiania Publicznego.
Mhm.
Tam każda osoba, która jest na spotkaniu, pełni pewną funkcję. Czy witającego gości na przykład, czyli tak, tak zwanego tego, tego, tego gospodarza.
Mhm.
Czy jest na przykład chronometrażysta, który dba o czas. Mów, tak? Gdzie, gdzie pokazuje jedną kartę.
Fajna nazwa. <laughs> Nie zegarowy, <laughs> czyli zegarowy.
Chronometrażysta. Dokładnie, tak? Pokazuje kartkę tam, nie wiem, żółtą na przykład, że tam jeszcze jest, nie wiem, minuta do końca, czerwoną, jak jest trzydzieści sekund. Każdy ma jakąś rolę. I to jest nawet, wiecie, śmieszne czasami dla ludzi, którzy przychodzą z zewnątrz, tak? Że, że każdy ma jakąś rolę. No, no cóż to takiego za rola takiego chronometrażysty, który musi patrzeć na zegarek, ale jednak jest ważna.
Uczy się odpowiedzialności.
Uczy się odpowiedzialności, tak? Czyli jest też taka bardzo fajna, takie zespolenie w, w grupie, tak?
Mhm.
Gdzie oni wiedzą, że y, część ich losu leży w rękach innego człowieka. To jest piękne właśnie, bo e, wczoraj jak byłem na takim spotkaniu dwóch klubów biznesowych, to tam był e, jeden człowiek z uczelni, nie pamiętam już jego nazwiska, ale powiedział coś takiego, że to ta generacja Y, jeżeli robili takie badania, jak im dawano tym młodym ludziom do zrobienia pewien, pewną prostą rzecz, którą można było podzielić na kawałki, to oni robili w ten sposób, że nie yy, yy, dzielili się rolami i wspólnie działali, tylko każdy brał po kawałku i szedł gdzieś w kąt samemu coś robić.
Mhm.
Nie? A powiedzmy moje pokolenie, jeszcze to starsze, jakoś jeszcze mamy to we krwi, że należy tak wybrać lidera, wybrać tego, wybrać tego, coś tam. Może to jest trochę polskie. Bo wiesz co, lud...
Wiesz, bo wtedy jeszcze byli ci, jak się nazywali, kaowcy?
No właśnie, nie, no, no, no byli powiedzmy ci liderzy, ale oni mieli takie czerwone legitymacje i to też nie było dobre.
<laughs>
Ale...
Ale nie, ale jak było na przykład chociażby wyjechałeś na wakacje, to jeszcze nie są moje czasy, ale w tamtych czasach.
Aha. No byli kaowcy, którzy organizowali po prostu całą logistykę tego.
Yy... No właśnie, nie? A, te, a teraz jedziesz na wakacje i każdy się zajmuje sobą.
No więc właśnie, no więc właśnie, no więc właśnie.
<laughs> Na wakacjach. Jestem na wakacjach.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Zajebiste słońce.
Prześlę ci zdjęcie, dokładnie, bak, prześlę ci zdjęcie na Instagram.
<laughs>
E, ale wiesz co, e, to chyba Juliusz Verne się śmiał z Amerykanów, że jak trzech Amerykanów się spotka...
Poczekaj, tylko ci przerwę jedną rzecz.
Aha, aha.
Jak ktoś będzie to słuchał, tak? Znaczy to pokolenie Y będzie słyszało Clausewitz, Juliusz Verne, to właśnie jakie dziady!
No tak, to w ogóle abstrakcja, <laughs> abstrakcja totalna.
<laughs>
No ale wiesz, ludzie przestali czytać, tak?
No, już. No.
Eee, słucham?
Niektórzy. Zwłaszcza ci, którzy nie osiągają sukcesu.
No więc właśnie o to chodzi. Ale Juliusz Verne śmiał się dawno temu z Amerykanów, e, dworował sobie z nich, że jak trzech Amerykanów się spotka, to natychmiast wybierają i coś chcą zrobić.
Mhm.
To natychmiast wybierają między sobą prezesa, skarbnika i sekretarza i zaczynają działać.
Mhm.
A jak trzech Polaków się spotka i coś chcą zrobić, to pierwsze co zrobią, to się pokłócą, kto ma być prezesem. Tak?
<laughs> No tak.
Czyli to ego, wiesz, jest tak nadęte, że cholera to uniemożliwia współpracę.
Tak.
Także każdy sobie rzepkę skrobie, ale zauważyłem bardzo fajną rzecz, że w tych organizacjach biznesowych, nie tylko biznesowych, w których jakoś tak się angażuję, w które się angażuję, ta chęć współpracy jest coraz większa.
Mhm.
I niosę, ja osobiście też niosę taki kaganek, wiesz, oświaty, yy, mam, mam pewną misję do spełnienia, żeby pokazywać ludziom, jakie są korzyści. Mówię ich językiem ich korzyści, jakie, jakie korzyści wynikają ze współpracy. I oni tak słuchają i mówią, Jezus Maria, rzeczywiście, wiesz, coś w tym musi być. A to, wiesz, nic nowego, nihil novi.
Ale, ale powiem ci, że ja mam kolegę, zresztą też go poznałeś, Krzysztofa, który bardzo wierzy w studentów i on jakby wierzy, że studenci, zresztą do, do tego wrócę, to jest, o, znaczy potrafią być niesamowicie jakby wartościowi dla firm, ale wiesz, ale w, obecnie w firmach i generalnie wśród starszego pokolenia jest takie przekonanie, że e, co potrafi e, to pokolenie Y.
Mhm. Mhm.
Jaka jest, co, co wpisuje w C V stu-, student z pokolenia Y?
Jezus, no nie mam pojęcia.
Umiejętności, picie latte. <laughs>
Co, co?
<laughs> Picie latte.
Picie latte, no niesamowite.
To jest ich umiejętność. Takie jest postrzeganie obecnie tego pokolenia Y, czyli tych wszystkich hipsterów i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale zaraz nam pewnie nam wrzucą w komentarze, że się posługujemy pojęciami, których nie rozumiemy. <laughs> Ja już jestem za stary na hipstera już pewnie chyba, nie?
Nie rozumiemy, dokładnie. Dokładnie. Ja chyba też. Ale wiesz co?
<laughs> Ale właśnie on wierzy w tych super młodych.
Y, Aha.
Ja z kolei czytałem też jedną książkę ciekawą o innowacji, w której padło takie stwierdzenie, które mnie zasmuciło na początku, bo czytałem, jak już miałem trzydzieści lat, <laughs> że największe osiągnięcia takie przełomowe dla ludzkości osiągnęli ludzie, którzy mieli, byli w wieku dwudziestu lat.
Mhm.
I tam był wymieniony Jobs, był wymieniony Zuckerberg, był wymieniony e, z tych wcześniejszych lat już nie pamiętam, ale te, te większe, wiele tych osób, które znamy jako takich ludzi, którzy coś wiele osiągnęli, to byli tak naprawdę, oni mieli, mieli dwadzieścia lat i, i
Mhm. Ale zaraz, raz, raz, no bo to się trochę kłóci z tym, co ty wcześniej powiedziałeś. Ja rozumiem, że oni powiedzmy wpadli na pewien pomysł, tak?
no. No.
W tym wieku, ale żeby ten pomysł zrealizować, wdrożyć w życie, tak?
No. No ale nie, no ale oni pracowali, no oni latami czasami to wiesz, jak ktoś zaczyna w wieku tam nastu czy coś w tym stylu, no.
No więc właśnie. Ale wiesz, twoje doświadczenie, to co ty robisz, też cię predestynuje do tego, że za moment może być ten.
No. Ale nie, to ale chodziło bardziej o innowację, o to, że ym, oni wpadali na pewną ideę, mając dwadzieścia lat.
I wiesz. Aha.
No wiadomo, że za, za, zanim tak naprawdę Apple naprawdę urosło, no to Jobs już był dużo starszy, ale tak naprawdę ta idea, chodzi o moment wpadnięcia na ideę, nie?
Aha. Aha.
To było jak miał te dwadzieścia, dwadzieścia chyba lat, czy dwadzieścia parę lat, um, Zuckerberg i tak dalej, więc chodzi o to, że um, znaczy to może brzmieć tylko jako zła informacja dla nas, <laughs> ale nie musi, bo ktoś musi nimi pokierować, nie?
Aha. Aha, aha. No więc właśnie.
Ale chodzi o to, że żeby nie spisywać ich na straty, tej młodzieży, fajnie to brzmi, jak teraz mogę mówić młodzież, nie?
Aha. Mhm.
Zawsze mi wszyscy walili, wiesz, ja zaczynałem swój biznes, jak miałem siedemnaście lat i przez wiele, wiele lat miałem takie odium na zasadzie gówniarz, nie?
<laughs> Aha. Aha.
<laughs> Po prostu co on wie, gówniarz, nie?
Aha.
Teraz ja mogę mówić, teraz mogę legalnie mówić młodzież i nie zaliczać się do niej, nie?
Aha. Ale muszę ci powiedzieć, że...
A, więc oni są super ważni, nie?
A?
Bo oni mają to spojrzenie, którego ja już na przykład nie potrafię zrozumieć, nie?
Aha.
Ja już jestem w social media, ale to jest coś takiego, że ty to my na to patrzymy praktycznie, nie?
Aha.
A oni potrafią to jakoś chwycić.
Aha. Ale wiesz co, oni potrzebują takich ludzi jak my, po to, żeby te ich pomysły, no, przełożyć na sukces, na coś konkretnego.
Więc są super potrzebni, nie? Na coś konkretnego, no. No.
Czyli tak mi się wydaje, że, two, że, że no, no bo e, jest dosyć spora rywalizacja pomiędzy ludźmi naszego pokolenia, a pomiędzy właśnie tymi ludźmi młodymi, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to zawsze tak było. Jak ja na przykład, mój ojciec coś mi mówił, to ja do niego mówiłem, no tato, no ale teraz są zupełnie inne czasy.
<laughs>
Teraz to się zupełnie inaczej robi. Potem ja się go pytam, jak on się zachowywał w stosunku do swojego ojca. On mówi tak samo.
No samo.
On, on tak samo do mojego dziadka mówi, no słuchaj tato, przecież teraz są zupełnie inne czasy. Daj sobie rękę obciąć, że mój dziadek tak samo mówił do swojego ojca, jego ojciec tak samo do swojego ojca, że to były zupełnie inne czasy, że teraz się zupełnie inaczej patrzy na pewne rzeczy.
Tak. No pewnie.
Także jakby to jest naturalna rzecz, tak?
Wiesz, chodzi o to, aby połączyć, umieć połączyć te, te innowacje, tą świeżość patrzenia bez klapek na oczach z tym doświadczeniem na przykład, które masz ty czy ja.
Mhm.